Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was makijaż wieczorowy inspirowany teledyskiem, teledyskiem Ariany Grande i Johna Legenda do filmu Piękna i Bestia. Ja niestety nie miałam okazji widzieć jeszcze tego filmu, ale widziałam teledysk i w teledysku Ariana Grande ma tak piękny, ponadczasowy i uniwersalny makijaż, że jak go zobaczyłam, to postanowiłam go dla Was odwzorować. Mam nadzieję, że przyda Wam się na jakieś przyjęcia, może na wesele, bo jest naprawdę takim ponadczasowym i uniwersalnym makijażem, że możecie go wykorzystać na absolutnie każdą okazję, a ja takie makijaże najbardziej lubię, więc jeżeli chcecie zobaczyć, jak powstał krok po kroku, to zapraszam do oglądania dalej. Makijaż oka zaczynam od czarnej kredki MARK, którą nakładam na linii rzęs, od razu rozcierając ją pomiędzy rzęsy, żeby ją wtopić ładnie. I tą kredkę od razu jeszcze delikatnie rozcieram ciemnym brązem z palety Mocha Latte, ponieważ dzisiaj będę używać akurat tej palety do całego makijażu. Wbijam ten brąz w kredkę. Teraz jasny, połyskujący brąz z tej samej palety Mocha Latte, jest to numer trzy, nakładam na całą resztę powieki górnej, aż do załamania. I następnie pędzelkiem do rozcierania zacieram granicę, żeby tutaj cień bardzo ładnie zanikał w górę. Teraz rozświetlam wewnętrzne kąciki najjaśniejszym cieniem z palety. Teraz czas na podkreślenie powieki dolnej. Wracam do czarnej kredki, którą nakładam na linii wodnej. Ale nie dochodzę do samego wewnętrznego kącika, tylko zostawiam to mniej więcej w dwóch trzecich długości oka. I jak kredka jest nałożona, staram się rozetrzeć ją delikatnie w dół między rzęsy. I teraz ponownie wracam do połyskującego brązu numer trzy, którym wycieniuję sobie tą powiekę dolną w dół, ale tylko i wyłącznie w zewnętrznym kąciku. Zacieram do połowy oka, nie dokładając już produktu, żeby tego brązu nie było za dużo. Jeszcze troszeczkę przyciemnię same zewnętrzne kąciki u góry ciemnym brązem, żeby wyciągnąć je bardziej w kocie oko.
Tutaj możecie sobie pomagać palcem, żeby ładnie cienie rozetrzeć na granicy. Ostatnio przedłużyłam sobie górne rzęsy, więc tuszuję tylko i wyłącznie dolne maskarą Spectra Lash o stopniu pierwszym. Makijaż oka skończony, teraz przejdę do zaznaczenia brwi. Nie zrobiłam tego wcześniej, ponieważ chcę dopasować ich intensywność do makijażu oka i użyję do ich zaznaczenia cienia z palety do stylizacji brwi w kolorze Soft Brown. Wypełniam wszystkie luki pomiędzy włoskami. Przeczesuję spiralką na bieżąco, żeby sprawdzić, gdzie jeszcze potrzebuję odrobiny cienia. Teraz wracam jeszcze do ciemnego brązu z palety Mocha Latte, ponieważ chcę przyciemnić jeszcze zewnętrzny kącik. To sprawi, że makijaż będzie intensywniejszy i będzie miał ładniejszy kształt. Jeszcze na koniec pędzel do blendowania, żeby ładnie rozetrzeć górę. I teraz widzę, że to jest to, więc przechodzę do dalszej części makijażu. Konturowanie za pomocą bronzera z Duo do konturowania. Troszeczkę czoło. Zależy mi w tym makijażu na pięknej, rozświetlonej cerze, więc dodam perełek rozświetlających. Użyję ich jako róż i nałożę je też ponad kością policzkową, co sprawi, że będzie to różorozświetlacz. I na koniec zostało mi zrobienie bardzo mocno połyskujących ust w kolorze nude, więc zacznę od wyrysowania konturu za pomocą konturówki w kolorze nude. Teraz wypełniam usta jedną z moich ulubionych pomadek. Jest to pomadka powiększająca usta MARK w kolorze Cocoa Kisses. I teraz na koniec nakładam na usta przeźroczysty błyszczyk, który sprawi, że makijaż będzie podobny do tego, który ma w teledysku Ariana Grande. I makijaż Ariany Grande jest skończony. Mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Buziaki, trzymajcie się, pa!